Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym oczywiście odcineczku i dzisiaj będą po prostu żarty. Słuchajcie, wyrenderowałem sobie nowy świat, tak po prostu, wiecie, no pokażę wam. Tak po prostu sobie wyrenderowałem nowy świat, tylko niech ten świat się zapisze. Znowu jest, słuchajcie, jakiś lag, dobra, i teraz patrzcie, mam, no totalnie widzieliście zwykły świat z totalnie zwykłą nazwą i tak, zrespiłem się od razu koło koni, kumacie to? Tu są konie. Tam dalej jest w tych, wiecie, tych takich złych panów, ta taka, wiecie, latająca wyspa, znaczy nie latająca wyspa, tylko ta wieża, a tam jest wioska! Ej, ja naprawdę mam po prostu dzisiaj genialny fart do światów, ale dzisiaj będziemy robić super niesamowity świat w Minecrafcie, o którym pewnie żadna osoba z was nie słyszała, ponieważ to jest świat, który jest po prostu tak epicki i da się go stworzyć na normalnym Minecrafcie. Nie potrzebujecie żadnych, słuchajcie, modyfikacji, a to jest taki świat, że założę się, że przynajmniej chociaż ty, może 1% osób, które ogląda ten filmik, będzie wiedział, jak ten świat wygląda, bo to po prostu będzie epickie. Ale jeżeli chcecie obejrzeć ten odcinek do końca, pamiętajcie, zostawcie tutaj subskrypcję, zostawcie tutaj łapeczkę i oczywiście wpadajcie na sklep z koszulkami, ponieważ to jest ludziska bardzo ważne i od 149 zł jest darmowa dostawa, więc polecam wam wszystkim bardzo gorąco tam wchodzić, ale ten świat jest totalnie dziwny. Ale nie o to chodzi, o to się jeszcze wyrenderowała nam wielka, słuchajcie, góra, latające góry. Ale teraz tak, po pierwsze, wychodzimy sobie z tego świata, który mamy stworzony. Musi ten świat oczywiście zapisać. Ja tutaj nie będę robić żadnych cięć, żebyście wszystko po kolei widzieli i żeby nie było tutaj nic podejrzane. Klikamy oczywiście tryb jednoosobowy i jak możecie teraz zaobserwować, są tutaj oczywiście nasz ten poprzedni świat. I teraz klikamy oczywiście utwórz nowy świat. I jak widzicie, na razie na początku mamy tryb gry przetrwanie, więcej opcji, stwórz świat, anuluj. Klikamy oczywiście więcej opcji i teraz nam się pojawiają jakieś kolejne rzeczy. Tutaj możemy na przykład ziarno dla generowania świata, czyli na przykład wpisać subuj kanał Bobo Minecraft. O, tak <laughs> możemy napisać, ale my tego nie będziemy pisać. I teraz tak, słuchajcie, tryb świata. Patrzcie, mamy domyślny, mamy super płaski, potem mamy wielkie biomy, powiększony, taki, jak wiecie, po prostu taki, że sobie sami wszystko robimy i domyślny. I to jest, słuchajcie, tak wam się wydaje, no ale Bobuś, no przecież to jest wiadomo, że są takie rzeczy w Minecrafcie, ale jeśli klikniecie, słuchajcie, w tym momencie, jeżeli klikniecie kombinację klawiszy, poczekajcie, jeszcze raz to zrobię. Oj, nie chciałem tak, ja chcę sobie stworzyć nowy świat. Poczekajcie, już wam powiem, którą kombinację klawiszy, bo tutaj trzeba dwa klawisze naraz napisać. Nacisnę. Okej, mam, słuchajcie. Mam? Tak, mam. Dobra. Teraz, słuchajcie, klikamy więcej opcji i klikacie klawisz Shift, przytrzymujecie klawisz Shift i teraz patrzcie, naciskacie raz, super płaski, drugi raz, powiększony I nagle, słuchajcie, tryb świata debugowanie. Kumacie to? To jest osobny tryb w Minecrafcie, osobny świat, o którym założę się, że większość z was mogło nie słyszeć. No i teraz klikamy gotowe, tryb gry widz i klikamy utwórz świat. I słuchajcie, po prostu zobaczcie takie żarty, takie jaja, że moim zdaniem nikt z was tego świata nie widział, tak totalnie. Więc jeżeli chcecie kolejne takie odcinki, to pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, <clears throat> bo to jest bardzo ważne. I pamiętajcie, żeby shift naciskać, bo mi się teraz zapomniałem i nie wiedziałem, czy alt, czy shift, więc pamiętajcie, że shift. I teraz słuchajcie, jesteśmy na świecie, na którym widzicie, po pierwsze mamy tryb widza, czyli wszystko obserwujemy tak z drugiej ręki, widzicie, nie możemy budować, nie możemy nic robić, ale jak możecie zaobserwować, jest to świat, na którym są wszystkie itemy z Minecrafta, kumacie to? To są wszystkie itemy z Minecrafta, które można postawić w Minecrafcie. Dosłownie wszystkie kombinacje wszystkich itemów, wszystkich, słuchajcie, rzeczy, czyli tak, oczywiście idziemy na sam początek i możecie zaobserwować szafy grające, tylko wiecie, te szafy grające, czy ja mogę zmienić na kreatywa? Chyba się nie da. Okej, mogę zmienić, patrzcie. Wszystkie są bloki, ja wam wszystko pokażę, patrzcie, elegancko, patrzcie, lecimy. Wszystko ma inny dźwięk, kumacie to? Bo to są wszystkie opcje z Minecrafta. Po prostu wszystkie opcje na szafy grające. Wszystkie. Tutaj są na przykład takie dźwięki, patrzcie. Patrzcie, wyłączę muzykę. I posłuchajcie. Słyszycie? A teraz pobiegniemy na drugą stronę i zobaczycie, jakie są na drugiej stronie dźwięki. Albo może jeszcze w połowie zobaczymy. Patrzcie, w połowie będziemy. I teraz słuchajcie. Patrzcie, słyszycie? Całkowicie inne, kumacie to? A teraz wam coś jeszcze pokażę fajnego. Patrzcie, pójdziemy tak w rządek i możecie słuchać. Słyszeliście? Ten dźwięk tak narastał. Patrzcie, teraz tutaj posłuchajcie. Kumacie to? To jest po prostu faza. To jest faza nie z tej ziemi. I jak ktoś, naprawdę, jak jest tu jakaś osoba, która chciała zobaczyć kiedykolwiek wszystkie normalnie, wszystkie możliwości na zrobienie, słuchajcie, wszystkich itemów. Teraz patrzcie, tu jest skrzynka z wodą, naprawdę, skrzynka z wodą, kumacie to? Ale to jeszcze nie koniec, tu mamy schody. Na każdą wersję z wodą i nie z wodą, kumacie to? Zobaczcie. Czy wy to kumacie, jak to wygląda? Naprawdę, wszystkie rodzaje schodów, zobaczcie, ile tych rodzajów schodów jest. Ej, ktoś, żeby stworzyć ten świat, musiał się totalnie napracować. Tutaj patrzcie, skrzynka Taka, skrzynka taka, skrzynka taka, skrzynka taka. Wszystkie rodzaje skrzynek w różne strony. Z redstone'em, zobaczcie, ile tu jest rodzajów tego redstone'a. Tu też jestem totalnie w szoku. Zobaczcie, ile tych różnego rodzaju redstone'ów. Przechodzimy dalej. Tabliczki! Tego ej kompletnie nie widziałem. Jak mam być szczery, tych tabliczek nie widziałem. Tabliczki z wodą. Wszystkie rodzaje tabliczek. Wszystkie. Tam były chyba świerkowe, tutaj były dębowe, tu są chyba... Gdzie są brzozowe? Brzozowe tabliczki. Brzozowe tabliczki chyba gdzieś tam z początku były. Tutaj są jeszcze tropikalne, jak możecie zaobserwować. Tutaj mamy piecyki na różne, różne sposoby, w różne strony. Jedne takie, drugie takie. Okej, diamenty są tylko w dwóch opcjach, ale wiecie, diamenty są słabe. Zamiast diamentów to ja bym tutaj postawił dirta. <laughs> Patrzcie, możemy postawić? Nie możemy niestety postawić, ale czy mogę rzucić tak, żeby... O, patrzcie, tutaj powinien być dirt. Właśnie, gdzie są rodzaje dirta? Musimy znaleźć dirta. Czy dirt ma kilka rodzajów, czy ma tylko jeden? Mam nadzieję, że dirta będzie jak najwięcej, słuchajcie, rodzajów. No bo jednak, wiecie, dirt jest bardzo fajnym blokiem. Tylko mam pytanie, w którym miejscu jest ten dirt, bo nie za bardzo widzę tego dirta. Ale serio, musimy znaleźć dirta, ludziska. Poszukiwania dirta w tym momencie. Poszukiwanie dirta, jak ktoś znajdzie dirta, to napiszcie w komentarzu, w której minucie widzieliście już dirta. I jestem ciekawy, kto z nas pierwszy znajdzie dirta, naprawdę. Jestem fest ciekawy, kto z nas pierwszy znajdzie dirta. Ale dirt powinien być przy takich bloczkach, przy których są, słuchajcie, normalnie standardowe, najbardziej standardowe bloczki. Tutaj są jakieś cegły, tutaj są kamienie, tam są na przykład takie rzeczy. Tutaj są, gdzieś to mi się wydaje, że może być w tym obszarze. Nie jestem kompletnie pewien, ale chyba mi się wydaje, że tutaj powinien być gdzieś w tym obszarze. Ej, naprawdę, tak ciężko dirta znaleźć? No wiecie, dirt jest taki ekskluzywny, że aż tak ciężko znaleźć. Tu jest dirt? Nie, to nie jest dirt. Myślałem, że to już dirt jest. A to jakieś schodki. To są te chyba schodki, jak te schodki się nazywają? Schodki, to są schodki granitowe? Nie, nie granitowe. Jakie to są schodki, słuchajcie? Chyba granitowe? Dobra, nie jestem pewien. Granitowe albo jakieś tam inne. Ale ej, w ogóle faza, dirta nie da się... Otóż tu jest... Nie, to znowu się pomyliłem. Ej, gdzie jest dirt? Ja mam pytanie. Gdzie jest dirt? Oddawać mi dirta. Ej, serio, dirta totalnie nie mogę znaleźć. Poczekajcie. No jak to tak bez dirta? Ten dirt gdzieś tu musi być. Tu mamy drewno. Tu mamy piasek. Ej, serio, dirta tutaj nie ma. Przynajmniej nie widziałem. Jak ktoś widział dirta, to jestem w totalnym szoku. Ej, totalnie, jestem w totalnym szoku. Jak widzieliście dirta.
Bo ja go nie widziałem. Naprawdę go nie widziałem. Ej, dobra! Wydaje mi się tak i tak, że tego dirta chyba nie odnajdę. <laughs> Bo coś go nie mogę znaleźć za bardzo. Ej, serio go nie mogę znaleźć. Kolejne w ogóle sztandary, wszystko tu jest zrobione. Więc jeżeli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie oczywiście, subskrybujcie, lajkujcie ten kanał, ponieważ to jest bardzo, słuchajcie, ważne. Wszyscy w tym momencie zostawiacie subika, zostawiacie łapeczkę, a ja więcej takich superanckichów odcinków dla was oczywiście przygotuję i mam nadzieję, że oczywiście wpadacie na sklep z koszulkami, kupujcie jakieś tam przeróżne rzeczy i jak ktoś znalazł Dirta, to napiszcie mi, w której minucie widzieliście Dirta, bo moim zdaniem tego Dirta nie było, ale może było, bo jakoś przegubiliśmy czy coś, więc ja w tym momencie oczywiście dziękuję wam za ten odcinek, no i cóż, uciekam, wielkie oczywiście pozdro!